Jeżeli interesujecie się komunikacją psów, to na pewno wiecie, że interpretując zachowania, zawsze musimy skupić się na tym, w jakim kontekście one się zadziały, przeanalizować sobie sytuację, a także nie patrzeć na jeden wyrwany sygnał, ale na całe ciało, na całego psa.
Cześć, witajcie po dość długiej przerwie. Miałam zamiar regularnie publikować odcinki podcastu, ale standardowo.
Dzięki temu jesteśmy w stanie z większym prawdopodobieństwem dobrze zinterpretować dane zachowanie, bo to, co musicie wiedzieć, to nigdy nie jest tak, że jedno zachowanie ma tylko i wyłącznie jedną interpretację. Te same zachowanie może mieć różne znaczenia w zależności od sytuacji. Dlatego tak ważne jest skupienie się właśnie na kontekście, na analizie całej sytuacji, a także na przeanalizowaniu większej ilości sygnałów, które jesteśmy w stanie wyłapać, czy to z danego psa, czy też z mm, chociażby z tego, co drugi pies odpowiada na te zachowanie. Ostatnio nagrywałam dla moich patronów webinar na temat często błędnie interpretowanych zachowań psów i pomyślałam sobie, że o kilku wspomnę i tutaj w podcaście. Także jeżeli chcielibyście bardziej zagłębić ten temat, dowiedzieć się czegoś więcej na temat tych zachowań, o których powiem, a także na temat większej ilości często błędnie interpretowanych zachowań, to zapraszam Was na Patronite'a. A dzisiaj tak pokrótce wspomnę Wam tylko o kilku zachowaniach, które myślę, że dość często są właśnie błędnie interpretowane przez opiekunów, czy też osoby, które, które obserwują zachowanie. Jednym z takich zachowań jest na pewno on, który bardzo często kojarzy się z zachętą do zabawy, z zaproszeniem do zabawy. Tymczasem wiele psów używa ukłonów jako prośby o dystans. Te ukłony wyglądają nieco inaczej, w zależności właśnie od tego, czy chodzi tutaj o zabawę, o zachętę do ruchu taką zabawową, czy też o zdystansowanie. To mogą być dość subtelne elementy, które może być trudno wyłapać, ponieważ na przykład w momencie, kiedy mamy ukłon zabawowy, często jest tak, że łokcie przypadają do samej ziemi, są, łapy są równoległe do siebie, natomiast w momencie, kiedy ten ukłon jest dystansujący, bardzo często jest tak, że te łokcie nie dopadają do samej ziemi, często są bliżej siebie, ale to, co będzie też takim wyraźnym, wyraźną informacją dla nas, to reszta ciała psa. W momencie, kiedy ukłon jest zabawowy, ciało jest rozluźnione, twarz jest rozluźniona, widzimy, że pies tym ruchem zachęca drugiego psa do tego, żeby na przykład podążał za nim, Natomiast w momencie, kiedy ten ukłon jest, ma, ma pełnić funkcję dystansującą, ciało jest dużo bardziej spięte, może tam być widać też więcej sygnałów świadczących o niepokoju. Także znowu patrzymy na całe ciało psa, patrzymy na kontekst sytuacyjny, więc analizujemy sobie też, co właściwie między na przykład tymi dwoma psami, czy tym psem i człowiekiem w danym momencie się dzieje, bo to też może mieć ogromne znaczenie. Jeżeli spotkały się dwa psy, które mają trudności w relacjach z innymi psami, spotkały się właśnie po raz pierwszy, sytuacja jest napięta i nagle jeden z nich wykonuje ukłon, no to małe szanse są na to, że jest to ukłon zachęcający do zabawy. Raczej jest to ukłon, który ma na celu właśnie um, poproszenie drugiego psiaka o dystans, o zatrzymanie się, przesunięcie się, um, niż ten, niż ten taki zabawowy. Kolejnym zachowaniem, które często jest bardzo niezrozumiałe, to kładzenie się. Kładzenie się na przykład na widok innego psa mijanego na ulicy, czy też przechodnia. Bardzo często jest to postrzegane jako taka chęć zaczekania na to, aż ten drugi psiak podejdzie. Natomiast te kładzenie się ma, może mieć bardzo dużo różnych znaczeń, więc tutaj nigdy nie jesteśmy w stanie jednoznacznie powiedzieć, mój pies kładzie się, ponieważ... Więc tutaj nigdy nie jesteśmy w stanie jednoznacznie powiedzieć, odpowiedzieć na pytanie, dla, dlaczego dany pies się kładzie, jeżeli nie znamy szerszego kontekstu, jeżeli nie znamy dokładnie tego psa, jego trudności i tak dalej, ponieważ kładzenie się może też um, oznaczać, że pies obawia się, jest niepewny i prosi drugiego psa lub człowieka o to, żeby dał mu chwilkę, żeby zwolnił, zatrzymał się, żeby nie podchodził, ponieważ po prostu sytuacja jest dla niego zbyt trudna, więc może mieć to związek z niepewnością. Kładzenie się może być też związane z grożeniem, z taką chęcią zatrzymania tego intruza. Może być z kolei też odpowiedzią na groźbę drugiego psa. Może być chęcią zatrzymania opiekuna, kiedy faktycznie pies stwierdza, dobra, jak się położę, opiekun mnie nie ruszy i wtedy będę mógł się przywitać z tym zbliżającym się kolegą. Może też być związane z zachowaniami łowieckimi. Pies kładąc się może też wchodzić właśnie w zachowania łowieckie, może to być element takiego polowania. W kontaktach społecznych także mogą wchodzić w zachowania łowieckie z różnych względów. Może to mieć związek z niepokojem, z wysokim pobudzeniem, I właśnie możemy obserwować wtedy gdzieś tam te elementy tych zachowań łowieckich. Kładzenie się może też być elementem zabawy, może to być na przykład chwila przerwy w zabawie, może też kładzenie się być takim elementem demonstracyjnym na zasadzie to mój kawałek ziemi, mój teren, ja stąd nie pójdę, nie jesteś w stanie mnie ruszyć, czyli taka chęć zaimponowania drugiemu psu. Więc tak jak widzicie, to kładzenie się może mieć całą masę różnych znaczeń i żeby być w stanie zinterpretować, o co może chodzić w kładzeniu się u danego psa, musimy mieć dość sporo informacji na temat tego, kim ten pies jest, jakie ma trudności, jakie ma tendencje, jakie ma relacje na przykład z drugim psem, któremu w ten sposób komunikuje. No i oczywiście znowu patrzymy na całe ciało psa, sprawdzając sobie, jak wygląda jego twarz, jego uszy, jego napięcie w ciele i tak dalej. Ogon. Kolejne, kolejne zachowanie, które jest bardzo często błędnie interpretowane, to machanie ogonem, ruch ogona. Ruch ogona może się pojawiać w bardzo wielu sytuacjach. Ogon jest w ruchu zazwyczaj w momentach pobudzenia, więc interpretowanie właśnie tego, co się, jakie emocje mogą, może odczuwać pies na podstawie tylko i wyłącznie ogona, może być często bardzo mylne, zwłaszcza że różnorodność psich ogonów jest przeogromna i to, jak pies nosi ogon na co dzień, to też jest bardzo, bardzo różne, bardzo indywidualne. I będziemy mieć psy, tak jak na przykład terierowate, które często mają ogony dość sztywne, wysoko uniesione, <clears throat> jako taki normalny, neutralny, no, normalna, neutralna pozycja ogona, gdzie u innego psa tak uniesiony i usztywniony ogon będzie już sygnalizował wysokie napięcie. Także znajomość tego, jak dany pies na co dzień nosi ogon, jaka jest ta neutralna pozycja ogona, to też jest bardzo ważny element, kiedy... Natomiast to, co dobrze jest wiedzieć, to to zapamiętać to, że właśnie ogon w ruchu to ogon, to ogon psa w pobudzeniu. Ten ogon może być <clears throat> uniesiony sztywno, gdzie będziemy podejrzewać, że tutaj mamy jakiegoś rodzaju napięcie u psa. Ogon może też być w ruchu w momencie, kiedy zostanie podkulony, włożony między nogi w stronę brzucha, co będzie oczywiście świadczyło o niepokoju. Ogon puszczony luźno, bądź też ogon w takiej bardziej wyśrodkowanej pozycji będzie nam mówił o tym, że emocje są już bardziej neutralne. I co ciekawe, według badań to, w którym kierunku ogon bardziej zamachuje, to też nam podpowiada trochę o tym, co pies może odczuwać. I tak, kiedy ogon zamachuje bardziej w stronę lewą, to ma to związek prawdopodobnie z niepokojem. Natomiast kiedy zamachuje w stronę prawą, to tutaj stosunek psa w, wobec tego, na czym aktualnie się koncentruje, jest już bardziej przyjazny. Kolejnym takim zachowaniem, które może mieć różne znaczenia w zależności od kontekstu, jest odsłanianie brzucha. Odsłanianie brzucha często kojarzy się z relaksem, z zachętą do dotyku. I tak, może tak być, że pies zrelaksowany będzie kładł się na plecach, odsłaniał brzuch, może w takiej pozycji zapaść w sen. Będzie to świadczyło o tym, że czuł się bezpiecznie i był zrelaksowany. Może być tak, że podczas dotyku z osobą, której ufa, też będzie w ten sposób gdzieś tam Może być też tak, że w trakcie kontaktu z jakąś osobą, której pies ufa, podczas głaskania także będzie odsłaniał brzuch, zachęcał do kontaktu, do dotyku. Natomiast mm, chcemy wtedy widzieć, że pies jest rozluźniony i zrelaksowany, ponieważ czasami pies może odsłaniać brzuch, mm, co będzie zachowaniem takim poddańczym, submisywnym, związanym z obawą. Bardzo często wtedy będziemy mogli zauważyć, że ciało psa jest spięte, że ogon jest wciśnięty pomiędzy nogi. Nie ma tam tego rozluźnienia, nie ma tam tego relaksu, natomiast mogą się pojawić jeszcze inne sygnały świadczące o stresie, o napięciu. Oprócz właśnie napiętych mięśni czy podkulonego ogona to może być chociażby oblizywanie się, mlaskanie, odwracanie głowy. I bardzo często te leżenie w napięciu jest takim bardziej troszkę leżeniem na boku niż tak zupełnie na plecach, więc warto zwrócić uwagę właśnie na dodatkowe sygnały i w ogóle na kontekst sytuacji znowu, tak? W jakiej sytuacji ten pies się znalazł, z kim jest aktualnie w interakcji. Może też być tak, że pies w taki sposób będzie starał się bronić, czyli w takim napięciu odwracał się będzie na plecy i łapami będzie mocno odpychał na przykład tego, kto, kto do niego podchodzi, czy to drugiego psa, czy człowieka. Więc może być to też taka um, pozycja, która będzie mu pomagała troszkę się następnie zdystansować od, od intruza. I jako ostatnie zachowanie, o którym Wam dzisiaj powiem, to lizanie. Jako że lizanie jest też bardzo, bardzo często błędnie interpretowane i tak z moich doświadczeń to zwłaszcza w interakcjach psów z dziećmi, jako że lizanie kojarzy się z całuskami, z buziaczkami, z czułościami, to bardzo trudno opiekunom, rodzicom, dorosłym osobom, które są świadkami właśnie tej interakcji psa z dzieckiem, wyłapać to, że tam jest często dość sporo napięcia. Lizanie może być też prośbą o dystans, może być właśnie informacją na temat tego, że pies nie czuje się komfortowo i prosi dziecko czy też inną osobę lub psa o to, żeby się oddaliło, żeby nie robiło tego, co w danym momencie robi. Często dzieci mają taką tendencję do tego, żeby podchodzić do psa i przykładać twarz do jego twarzy i to lizanie wtedy bardzo często się pojawia w momencie, kiedy właśnie dziecko lub inna osoba nachodzi psa w jego przestrzeni. Ale nie musi to być tylko lizanie twarzy, może być to także lizanie ręki, jeżeli na przykład podchodzimy do psa, zaczynamy go dotykać, a on chce nas poprosić o to, żebyśmy tą rękę zabrali. Jeżeli chce nam zakomunikować, że ta ręka go niepokoi, może też w taki właśnie sposób poprzez lizanie dawać nam o tym znać. Oczywiście lizanie będzie też czasami miało związek z tymi zachowaniami właśnie takimi przyjaznymi, więc jeżeli widzimy, że pies jest zrelaksowany, chętnie na przykład sam też przyszedł do nas po kontakt i te lizanie się pojawia, to może być faktycznie tak, że jest to element właśnie czułości, takich zachowań przyjaznych, afiliacyjnych. Dajcie znać, czy jeszcze jakieś zachowania, które często są błędnie interpretowane, przychodzą Wam do głowy. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Dzięki Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia.